Aloy! Aloy!
O, to dużo owoców. Jesteś dobrym zbieraczem, prawda, mały Baście? No to teraz poszukaj jeszcze, hmm? Dobrze, grzeczny chłopak. Dzieci, idziemy. To wyrzutek wygnana. No, dziś. O, no dalej. Już.
Rost! Tutaj! Rost! Rost! Nie usłyszy mnie. Czy to jakaś jaskinia? Trochę ciasno, ale się zmieszczę.
To muszą być ruiny ze świata metalu. Jedno z dawnych miejsc. Rost zabronił mi chodzić w takie miejsca. Ale muszę znaleźć wyjście. Coś tam dalej jest. Co to? Nieżywy człowiek. Tam jest coś lśniącego. Światła. Wszędzie. Jak ono to robi?
Metalowe drzwi. Zamknięte. Może to znalezione urządzenie pomoże. Jak się je otwiera? Więcej świateł, kształt. Jest jakoś połączony z tymi drzwiami. Zmieniło kolor. Drzwi też zmieniły kolor. Udało się.
Dyrektor Evans, nagły transfer z USRC. Szyfrowanie, czarny kwarc. Przerzuciłam wiadomość na pani Holo.
Co to jest?
A myślisz, że ja tak chcę? Lepiej nie dam rady. On jest zaraz za tobą. Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie. <laughs>
Pokaż! Pokaż jeszcze raz!
Dam radę. Jest zaraz za tobą. Cześć!
Hej!
<laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka. Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co? <laughs> No pewnie.
Wszystkiego najlepszego, Izaaku. Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci waszej, to znaczy naszej. Przepraszam, ale dawno tego nie robiłem. A te leki od Szany, <laughs> solidne. No dobra, od początku, dzieci. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna.
Ale no bez jaj, mam nagrywać myśli dla potomności? Świetny pomysł, dyrektor Evans. A że niby do tej pory dla potomności zrobiłem za mało? Po co bym tu był w takim stanie, jak nie dla potomności, co? Dość już mam tego. Potomność może iść się walić na ryj.
Módl się za nami grzesznymi.
I Machu Picchu. Zawsze chciałam je zobaczyć, a tego nie zrobiłam. Czemu nie pojechałam, jak zaprosił mnie Owen? Jestem głupia. Trzeba było jechać. No nic.
Ten świat jak śnieg roztopi się. Słońce przestanie lśnić, lecz Bóg, który wezwał mnie tu, będzie na zawsze mój.
Czemu tutaj są? Co im się stało?
A może tyle mi wystarczy, wiesz? Gdy otworzyły się drzwi i cię zobaczyłam, jak stałaś w sukience z retroprzędzy, a do tego ten uśmiech. Musiałam się odwrócić, bo byś zauważyła, jak mi się twarz zmienia od kwitnących w środku uczuć, wiesz? To była chwila, ale od razu wiedziałam.
Znalazł mnie! Rost mnie znalazł! Na dole!
Dzięki Wszechmatce. Chodź tu, daj rękę. Nie powinnaś tam być. Chodź! To zakazane miejsce, Aloy.
Padłam tu.
Część świata metalu. Co to na twarzy?
Nic.
Znalazłaś to na dole?
Nie.
Oddaj to.
Nie.
Aloy! To może być niebezpieczne.
Nie!
Cóż, jeśli chcesz się wymykać z domu, musisz się nauczyć, jak przetrwać w dziczy. Chodź, Aloy. Do domu. Od jutra uczysz się polowania.
Te kształty. Co one znaczą?
Weź swój łuk.
Łuk?
Przestań już mamrotać do tego. Schodzimy do doliny. Za mną. W dziczy bywa niebezpiecznie. Musisz się mnie trzymać i robić, co mówię.
Wiem.
Wciąż masz zadrapania po wczorajszym upadku. Dlatego najpierw zajmiemy się tym problemem. Weź tę sakiewkę na leki. Pokażę ci, jak ją napełnić. Widzisz tę roślinę? O tam. To zdrowoziele. Zbierz jego owoce do sakwy. Dobrze. A teraz je zjedz.
Ble.
Mają gorzki smak, ale mogą uratować ci życie. Zawsze miej ze sobą lecznicze owoce, kwiaty i rośliny.
Gdzie jesteśmy?
Ta dolina jest jedynie częścią obręczy Wszechmatki.
Obręczy?
Plemię Nora strzeże tych ziem przed niebezpiecznymi maszynami. Zazwyczaj. W dole rzeki znajdziemy stado maszyn. Tam nauczę cię polować.
Są niebezpieczne?
Wszystkie maszyny są niebezpieczne. Nie można ich lekceważyć. Ale jestem przy tobie. Aloy, zbliża się. Kucnij i chodź za mną w wysoką trawę. Tam. Głowa nisko.
Maluchy.
Nie, Aloy. Te maszyny nazywają się czujki. Jeśli chcesz przeżyć w dziczy, musisz unikać ich spojrzenia. Pokażę ci. Słuchaj uważnie i rób to, co ja. Nie ruszaj się. Niech przejdzie. Nie wychylaj się. I chodź za mną przez szlak w tę wysoką trawę. Stój, kolejny. Niech przejdzie.
Chodź, w tę stronę. Im wolniej idziesz, tym mniej cię słychać. Pochylona hałasujesz dużo mniej. Zaczekaj. To był ostatni. Ruszamy. Dobra robota. Czujki cię nie wykryły. A teraz chodź. Stado powinno być przed nami.
Kto to?
Nieważne.
Czemu tam jest? Uśmiecha się do nas.
Teb! Wracaj na swoje miejsce!
Teb! Gdzie jesteś?
Nieważne. Pochodzi z plemienia, nie możemy gadać.
A może on nie lubi plemienia?
No to jest głupcem. Chodź, poszukajmy stada. Za mną. Tam, widzisz? To są bieguny. Ha, sio!
Czemu je przepędziłeś?
Ach, żeby ci pokazać, jak płochliwe są niektóre maszyny, gdy cię zobaczą. Najlepiej podchodzić po cichu. Nie martw się. Dogonimy je trochę później. Zobaczysz. Teraz znajdź kamienie, które zmieszczą ci się w dłoni.
Czemu?
Rób, co mówię, Aloy, i szukaj kamieni. Chcę ci pokazać, jak z nich korzystać. Dobrze, mogą być. Za mną.
Nie marnuj czasu. Aloy, tutaj. Aloy, chodź. Nie marnuj czasu. Aloy, tutaj. Widzisz stado? Dobra, czas trochę porzucać.
Ale kamienie nic nie zrobią maszynom, prawda?
Nie, odwrócą ich uwagę. Zwabią w pułapkę. Tamta czujka o tam. Trzeba ją zdjąć, inaczej stado ucieknie, zanim uda nam się do niego zbliżyć.
Nie rozumiem, jak?
Maszyny rozmawiają ze sobą, Aloy, ale można je uciszyć. Zostań tu na krawędzi. Na mój sygnał rzucisz kamienie i ściągniesz do mnie czujkę. Czekaj na mój sygnał. Aloy, rzuć tu obok mnie. Już. Chodź, dziewczyno, gotowe. Zbierz surowce, to nauczę cię, jak robić strzały. Zrób drzewce strzał, a z odłamków metalu groty. Dobrze, nigdy nie skończą ci się strzały, jeśli znasz się na rzemiośle. Wypróbujmy te strzały. Za mną. Tutaj. Ukryj się w trawie. Tylko cicho. Czas na twoją pierwszą zdobycz. Biegun. Jedna ze słabszych maszyn, ale nawet słaba maszyna potrafi być groźna. Musisz być ostrożna. Uważnie obserwuj ofiarę. Ma grubą skórę, ale posiada także czułe punkty. Na przykład oko. Widzisz inne.
Zbiornik na grzbiecie. Czy to słaby punkt?
Tak, jak to odgadłaś?
Urządzenie. Pokazało mi.
Ta zabawka? Nie wygłupiaj się. Upoluj tego bieguna. Celuj w oko bądź zbiornik. I przygotuj się, żeby odskoczyć, jak zaszarżuje. Dobry strzał! Dobrze się dziś spisałaś, ale musisz się wiele nauczyć. Jutro znowu poćwiczymy. Co to było?
Ten chłopiec. Ten, który biega z wojownikami.
Za mną, Aloy, szybko! Jestem bezsilny. To kwestia czasu, zanim maszyny go znajdą i poturbują na śmierć. A jak strzelę, to bestie spanikują i go zadepczą.
Ale ja widzę, jak one chodzą.
Przestań zmyślać.
Serio! Prześliznę się!
Zabraniam. Aloy.